Słuchasz podcastu Śląska Opinia. Najciekawsze rozmowy na temat bieżących wydarzeń ze Śląska o Śląsku, Polsce i Europie.
Dzień dobry, nazywam się Sebastian Pypłacz, to Śląska Opinia. Dzisiaj moim gościem jest Anna Syska, historyczka architektury, MISK, konserwatorka zabytków w Tychach. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No też chyba nie będziemy ukrywać, że się znamy od wielu lat, więc a jesteśmy na trzecim forum wokół parków kulturowych, na którym miałaś prezentację. Z części tych wydarzeń, które pokazywałaś, które miały pokazywać, jak można mówić o architekturze i jak uczyć no, trochę przypadkowych ludzi, których spotykasz gdzieś na swojej drodze architektury. Brałem udział w tych wydarzeniach i pamiętam, że tak mi się wydaje, że zawsze te spacery architektoniczne, o których opowiadałaś, to jest takie wydarzenie, na które ludzie bardzo chętnie przychodzą, szczególnie jeżeli dotyczą miejsc, w których mieszkają. To racja taka teza na początek?
Tak, ja myślę, że to jest właśnie klucz do sukcesu takich spacerów historycznych czy architektonicznych, kiedy przychodzą na nie mieszkańcy.
Mhm.
Kiedy przychodzą na nie mieszkańcy nawet nie tej ulicy, którą biegnie, czy będzie biegła trasa danego spaceru, ale przede wszystkim miasta, bo to jest sposób na to, żeby spojrzeć na miasto trochę z innej perspektywy niż tylko takiego codziennego biegu za obowiązkami.
Mhm. Ten twój panel, wykład nazywa się Czy ludzie widzą dziedzictwo? I zawsze jak przy tych spacerach, wydaje mi się, że to właśnie od ciebie kiedyś słyszałem, że idąc ulicą po prostu warto spojrzeć gdzieś do góry i na te kamienice, i na te budynki, które mijamy. Czy to jest tak, że właśnie w każdym miejscu, w którym mieszkamy, jakieś dziedzictwo architektoniczne jest? Czy są miejsca, w których mieszkamy, które nie mają takiej jakiejś wartości?
Ja myślę, że w każdym miejscu, bo to nie chodzi o to, żeby to były jakieś wybitne dzieła architektoniczne czy ikony. To mogą być bloki z wielkiej płyty, to mogą być nawet domy w formie polskiej kostki, ale to zawsze jest świadectwo epoki. To jest zawsze jakiś element historii, który nam mówi o czasach, które powstały, o ludziach, którzy je budowali, projektowali, budowali i też o ludziach, którzy tam w tych budynkach mieszkają.
Mhm. A w którym momencie taki budynek staje się dziedzictwem?
Albo czymś wartym opowiedzenia. Na przykład w skrajnych przypadkach, w którym momencie markety, do których chodzimy z blachy, plastiku, będą takim dziedzictwem.
No, myślę, że to się może wydarzyć, bo popatrz jak postrzegamy Skarbek i Zenit.
Mhm. Już nawet kiedyś się wydarzyło tak. Mhm.
Postrzegamy to jako dziedzictwo, tyle że dlatego użyłam wyrazu może, bo Skarbek i Zenit były budynkami oryginalnymi, indywidualnymi, unikatowymi wręcz.
Mhm.
A centra handlowe, jak określiłeś, z blachy, nie wiem, czy do końca są aż tak wyjątkowe.
No trochę jak domy z kostki. Takie domy kostki. No coś.
No to może to się wydarzyć, ale kiedy? Nie, może za 25 lat, za 30 ktoś stwierdzi, że to jest temat warty jakiegoś opracowania naukowego. Ja mam takie marzenie, żeby napisać artykuł naukowy o garażach w Tychach.
O, garaże. To tak jak...
Czyli ja w tych garażach widzę świetną architekturę, widzę oryginalność, widzę specyficzne takie lokalne rozwiązania. One mają mnóstwo form, mnóstwo różnych kształtów, kubatur, praktycznie każdy jest inny. I ja widzę tą myśl projektową w tych garażach.
No to właśnie, czy wszystko, na co musimy albo powinniśmy zwrócić uwagę, taką myśl ma, na ile to jest jakaś przypadkowość tej architektury. No, pracujesz w Tychach, Tychy są miastem zaprojektowanym, ale nie każde miasto w taki sposób powstawało. Nie wiem, Ruda Śląska trochę, miasto powstałe z dzielnic, które właściwie były osobnymi podmiotami. Trochę powstało z przypadkowości. Czy ta przypadkowość jest przeszkodą, czy urozmaiceniem tego dziedzictwa?
Ja się nie zgodzę, że powstały z przypadkowości. Powstały przede wszystkim z potrzeby.
Mhm.
Z potrzeby, odpowiada na tą potrzebę i też ktoś je wymyślił.
Ale przypadkowości takiej architektonicznej, tak, że...
Za większością budynków, przynajmniej tych dwudziestowiecznych, stoją projektanci, stoją architekci.
Mhm.
To nie jest tak, że nasz sąsiad, pan Marian, stwierdza, że o, ja teraz wybuduję budynek, wybuduję dom.
Mhm.
Za takim przedsięwzięciem musi stać konstruktor, architekt. Trochę osób, które mają doświadczenie zawodowe i też działają Zgodnie z prawem. I to jest kluczowe. Także to nie są budynki przypadkowe, bo nawet te, które powstawały w wyniku pracy majstrów budowlanych, to za tym szła wiedza i doświadczenie pokoleń. Także to nie można mówić, że to była przypadkowa architektura.
Mhm.
Może przypadkowo to postawiliśmy kiedyś budę dla psa, chociaż no teraz już nie powinniśmy tego robić, ale każda taka kubatura odpowiadała na jakieś potrzeby, albo mieszkaniowe, bytowe, potrzebę organizacji pracy, organizacji społeczeństwa. Także nie możemy zapominać, że architektura powstawała po coś.
Mhm. Podczas panelu opowiadałeś, że ten proces uczenia ludzi trwa dekadę. Skąd to się wzięło?
To są moje takie subiektywne spostrzeżenia, bo pamiętam właśnie te nasze pierwsze doświadczenia ze spacerem po modernie.
Mhm.
I teraz ja już nawet po tej międzywojennej modernie nawet nie oprowadzam, bo są inni.
Mhm.
I to jest sukces. Że nie była to tylko, nie jest to cały czas Anna Syska i Tomasz Kiełkowski, bo w takim duecie zaczynaliśmy, ale to są jeszcze różni inni ludzie. Powstają jakieś spacerowniki po Katowicach na przykład. A te osoby chodziły na nasze spacery.
Mhm.
Więc ja widzę właśnie w takich działaniach sens, bo teraz no, kolejni złapali tego bakcyla i postanowili się tymi przestrzeniami, tą architekturą zająć w sposób taki, nie tylko opowiadając, ale wydając książki o tym.
Mhm. Czyli ten moment sukcesu dla ciebie to kiedy są lokalsi, którzy przejmują tą twoją rolę, czy to jest też moment, w którym, nie wiem, samorząd dostrzega, że w tym miejscu coś mamy ważnego?
Także tutaj myślę, że ten sukces musiałby być podzielony na trzy.
Mhm.
Z jednej strony właśnie ta oddolność, z drugiej strony samorząd, ale jeszcze także służby konserwatorskie.
Mhm.
Wielokrotnie było tak, że przy okazji pomysłu albo jakiejś petycji o wpis do rejestru jakiegoś budynku powojennego, Urząd Konserwatora Wojewódzkiego korzystał z moich publikacji. Nawet jeszcze z nieopublikowanych niekiedy. Ja wysyłałam zrzuty ekranu po to, żeby był argument do dyskusji nad wartością tego budynku.
Mhm. A co jest wartością budynku? Co może być wartością?
Unikatowość na przykład, niepowtarzalność także może być. To wspomniane świadectwo epoki. Może też być Fakt, że budynek był świadkiem jakiegoś wydarzenia historycznego. Chociaż na przykład wartości architektonicznych czy artystycznych za bardzo nie ma, ale na przykład urodził się w nim ktoś ważny, kto miał bardzo duży wpływ na historię regionu.
Mhm.
To też jest kluczowe. Także to dziedzictwo jest bardzo wielowątkowe. To dziedzictwo architektoniczne także jest bardzo wielowątkowe.
Mhm. Czy chyba w Tychach, często jak rozmawiam z kimś o Tychach i o zabytkach, to gdzieś się śmieją, że w Tychach zabytków nie ma. To jest za nowe miasto na to, żeby być zabytkiem.
Pokutuje też takie myślenie, że zabytek to jest budynek, który ma już co najmniej 50 lat. No osiedle A, B, C no już mają więcej niż 50 lat, bo już mają 70 prawie. I to nie jest kwestia metryki, tylko to jest właśnie kwestia tego, jak my to widzimy. Bo zabytkiem może być coś, co ma kilkanaście lat.
Mhm. Masz jakiś taki przykład budynku, o którym myślisz, nie musi być w Tychach, żeby było prościej dla ciebie jako konserwatora, który takim zabytkiem powinien być, a nadal nie jest, albo jakiś w świadomości publicznej jeszcze nie jest?
No ja bym tak musiała z 300 wymienić, ale
To z 5. Taki trochę przewodnik dla naszych słuchaczy, gdzie można by się na przykład wybrać i zastanowić nad tym, czy rozumiemy to, o czym rozumiemy, że...
ja bym zastanowiła się zastanowiłabym się na pewno nad ochroną Spodka. Ja wiem, że to jest budynek o specyficznej funkcji, no ale dlaczego nie? Albo na przykład właśnie pokazywanego dzisiaj przeze mnie bloku w Czerwionce Leszczyny. To jest znakomity przykład architektury z lat 80., wykonany z wielkiej płyty, ale mającej daszki, uskoki, wykusze, balkoniki, wieżyczkę z zegarem. I jest to dowód na to, jak zmieniało się postrzeganie, podejście do projektowania samych architektów. Bo w 1980 roku, kiedy Janusz Waligóra zaprezentował ten projekt na takim wojewódzkim przeglądzie architektury, został skrytykowany za to, że uprawia jakiś fałszywy regionalizm. A 6 lat później dostał najważniejszą nagrodę architektoniczną roku Stowarzyszenia Architektów Polskich właśnie za wprowadzanie nowej jakości i nowych przestrzeni, które stawiają człowieka na pierwszym miejscu. A dlaczego to się wydarzyło? Bo przez te 6 lat Nastąpiła wymiana pokoleniowa, to raz, a dwa, mieliśmy już przesyt bloków z wielkiej płyty, które były tylko prostopadłościanami, ustawianymi pod linijkę, na przykład prostopadle do ulicy. A ten blok, pomimo tego, że wykorzystywał tę samą technologię, wprowadzał zupełnie nową jakość przestrzenną, taką, która była zwrócona do człowieka.
Mhm. Czyli ten, nie wiem, czasami kicz albo takie niedopasowanie estetyczne gra tutaj trochę mniejszą rolę.
Dzisiaj architektura lat 90. czy drugiej połowy lat 80. wydaje nam się kiczowata.
Mhm.
Ale na ten temat już powstają opracowania naukowe. De gustibus non est disputandum, czyli nie to ładne, co się nam podoba, tylko to, co na przykład innym się podoba. Także to piękno jest pojęciem względnym. To, co my uznajemy za kicz, dla innych może być najwyższym pięknem. Piękno nie jest uniwersalne.
Trochę pytam o to, bo tak szukam tego odpowiedzi na to pytanie, czy ludzie dziedzictwo widzą. No właśnie, no tak jak powiedziałaś, takie piękno i jakaś ocena architektury no jest subiektywna. I kiedy stawiasz to pytanie o to, czy nie architekci widzą dziedzictwo, ale właśnie ci przypadkowi ludzie, którzy przychodzą na twoje spotkania, to zastanawiam się, na ile ten ich gust, albo czasem dla niektórych pewnie brak gustu jest jakimś wyznacznikiem tego, że da się odpowiedzieć na to twoje pytanie albo nie, bo może na to pytanie się nie da odpowiedzieć.
Ja nie mam ambicji, żeby nauczyć wszystkich tego, co ja czuję. Moja rola polega przede wszystkim na tym, żeby wytłumaczyć im, dlaczego to wygląda tak, jak wygląda, dlaczego powstało wtedy, a nie kiedy indziej, dlaczego z takich, a nie innych materiałów budowlanych. I bardziej staram się tłumaczyć kontekst. A to, czy oni dostrzegą w tym dziedzictwo, ja bym chciała, żeby tak się stało. Tyle, że to już jest tylko i wyłącznie po ich stronie.
Anna Syska była naszą gościnią. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Jeżeli podoba Ci się to, co robimy, dołącz do klubu Śląskiej Opinii. Wesprzyj nas za cenę jednej kawy na mieście. Wejdź na śląskaopinia.pl/klub. Do usłyszenia.